Pewien nowy poziom absurdu i agresji został osiągnięty konkretnie bardzo przed tygodniem w wystąpieniu mowie tronowej Reichsführerin von der Leyen. No, mieliśmy taką wielką, butną, bezczelną deklarację nowego totalitaryzmu. Ja potraktowałem tę mowę jako akt wypowiedzenia wojny Polakom i wszystkim innym normalnym, wolnym, aspirującym do wolności narodom europejskim.
Rozwiniesz jej wypowiedzi, tak żeby wszyscy wiedzieli, o czym mówimy?
Tak, pani von der Leyen podtrzymała wszystkie polityki, ten Zielony Ład, ten pakt migracyjny, to państwo eurokołchozowe.
Przypomnijmy, że w czasie wyborów ona i politycy niemieccy mówili, że wycofają się po wyborach z tych pomysłów.
Tak, a otóż ani kroku wstecz. Idą w zaparte i na koniec jeszcze, to nawet w pewnym sensie no, mnie to wzrusza i nawet jakoś tam cieszy właśnie tym moim okiem reżysera oceniam dramaturgię tej sytuacji jako naprawdę bardzo ciekawą, że ona nawiązała wprost do Altiero Spinellego, manifestu z Ventotene. Przypomnijmy, Altiero Spinelli, piekłoszczak, taki eurokomuch, założyciel, ten co to jeszcze Mussolini go posadził tam do więzienia, no ale było to najwyraźniej na tyle niedolegliwe więzienie, że mógł on tam snuć swoje fantasmagorie i spisywać.
A teraz ma pomnik swój w Europarlamencie.
Jego imię jest wypisane na frontonie centralnego tam okrąglaka wejścia do Mordoru i pani von der Leyen do tego nawiązała.
To tak. Wejścia do... Tak.
Nawiązała w takim duchu no wyraźnie silnego sentymentu, wspomniała wyspę Ventotene. Otóż co jest w tym manifestie? Tam jest kawa na ławę, jak w Mein Kampf. Trzeba było czytać, <laughs> prawda? Trzeba było czytać, więc warto czytać manifest Ventotene. Tam jest napisane, co ma być. Więc ma być, tak jest, super ober państwo europejskie, a droga do tego wiedzie przez wytrzebienie prywatnej własności. Prywatnej własności i wymieszanie narodów, ras, klas, przemiana Europejczyków w jedną...
I nie mówimy o przedsiębiorczości, tylko mówimy o prywatnej własności, typu samochód, stół, dzbanek, huśtawka.
Nie, mówimy o prywatnej własności. Tak, ale państwo widzicie, że to się dzieje, że to się dzieje, że i nie jest to żadna teoria spiskowa, ponieważ ten spisek jest w tej chwili realizowany z ostentacyjną jawnością. Oni o tym sami opowiadają, że tak, zwężając Chcą doprowadzić do tego, żeby się ludziom odechciało, fundując Warszawie i innym miastom strefy tak zwanego czystego powietrza, chcą tak obciążyć właścicieli aut, żeby raczej siedzieli w domu albo chodzili na piechotę i tak dalej, i tak dalej. Polskie rolnictwo i w ogóle europejskie rolnictwo ma zniknąć w ramach Zielonego Ładu, ponieważ wszystko ma być sprowadzane albo z Ukrainy, albo z Argentyny.
W ramach Mercosur porozumienia, na którym zarabiają Niemcy w zamian za żywność.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak. I teraz, szanowni państwo, skoro ta wojna została nam wypowiedziana, to naprawdę byłoby bardzo nieroztropnie ignorować takie fakty. Ja polecam tę lekturę, polecam ten akt wypowiedzenia wojny, czyli ten dokument, to przemówienie von der Leyen. Warto czytać. Warto czytać, ponieważ ten dokument nie pozostawia cienia wątpliwości. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którym się zdawało, że euro no to jest jakiś błąd, prawda? My pamiętamy to z czasów jeszcze starego reżimu, to naprawianie błędów i wypaczeń socjalizmu, prawda?
Drugi etap reformy, trzeci etap reformy.
Socjalizm dobry, tak, drugi, trzeci, prawda? Socjalizm dobry, tylko tam towarzysz Stalin, prawda, coś pokpił sprawę, Chruszczow krytykuje Stalina, Jaruzelski sadza do internatu Gierka, ale socjalizm jest dalej budowany. Więc ja ogłaszam to przy okazji i bez okazji, ja nie wybieram się do roboty, do tego mojego nowego zajęcia dorywczego w Eurokołchozie po to, żeby naprawiać do końca życia jakieś błędy i wypaczenia eurosocjalizmu. Ja deklaruję i też <laughs> taki traf, że na polskiej scenie politycznej i na europejskiej scenie politycznej nie jest to, może tak, pogląd nie jest egzotyczny. Jest wielu ludzi, którzy tak myślą, ale bardzo niewielu to wyraźnie, otwarcie zadeklaruje. Ja na użytek polskich słuchaczy powtarzam polexit, polexit, dlatego że, szanowni państwo, to nie jest organizacja zła, bo błędna, bo jakieś właśnie błędy i wypaczenia. Nie. Eurokołchoz jest w tej chwili organizacją jawnie wrogą. Wrogą. On dąży do zniszczenia narodów, państw cywilizowanych na kontynencie europejskim i ja do tego nie chcę się przyłączyć.
No,